Dzień dobry Państwu! Dzień dobry ślicznie. Dzisiaj na kanale Aroma chciałabym Wam poopowiadać tak naprawdę o perfumach stricte różanych. Róża to jedna z najbardziej fascynujących nut w perfumerii, a u nas w naszej perfumerii, w perfumerii Sillage, różanych perfum mamy naprawdę, naprawdę ogrom. Dla każdego coś znajdzie się pięknego. A róża nie tylko jest pięknym kwiatem, ale też niesamowicie działa na nasz umysł. W aromaterapii róża uznawana jest za zapach, który sprawia, że nasze życie staje się bardziej harmonijne. Tak, ona właśnie obniża napięcie, koi emocje, wzmacnia poczucie własnej wartości. To róża sprawia również, że my kobiety czujemy się bardziej kobiece, ale oczywiście róża jest też w ogromnej ilości w perfumach uniseksowych, jak i męskich. Róża działa bezpośrednio na emocje. To właśnie ona sprawia, że w naszym umyśle pojawia się jakaś taka więź i chęć nawiązania głębszej relacji. Nie wiedzieliście o tym? A to jest bardzo ciekawe. To właśnie róża uspokaja, wzmacnia. To róża potrafi również niesamowicie różnorako się zachować i to ona niesamowicie również tak nas elektryzuje, magnetyzuje, sprawia wrażenie, że mamy ochotę kogoś poznać bardziej, głębiej. Dzisiaj pokażę Wam aż siedem różnych wariantów, różnej, różnych twarzy róży. Od róży nowoczesnej, e, nawet chyba osiem, przepraszam, po różę mroczną, słodką, przez różę również luksusową, taką niezwykle klasyczną. Zacznę od pierwszego zapachu, jednak mojego chyba ukochanego, od róży od marki Cadele. Rose Fatale, przepiękna kompozycja, róża szyprowa, podana w otwarciu z czarnym pieprzem, z wyraźnym akordem rabarbaru. Nowoczesna, niezwykle elegancka, na takiej drzewnej bazie, energetyczna jednocześnie, magnetyczna, dla kobiet, które są jednocześnie delikatne, ale bardzo świadome swojej siły i swojego piękna. Jest to moja ulubiona róża, ja w tym zapachu zawsze czuję się bardzo elegancko, wytwornie i czuję, że ten zapach jest dla mnie idealny wtedy, kiedy właśnie ubieram coś takiego bardziej eleganckiego i celebruję ten dzień. Dlatego ten zapach bardzo często wybieram na wesela, na śluby bliskich i takie mam z tym zapachem wspomnienia. Polecam, przetestujcie, jeżeli uwielbiacie róże, to to jest róża taka najbardziej elegancka i nowoczesna, dwa w jednym. Kolejna róża to róża subtelniejsza.
Bardziej taka e, róża z rosą. Emanuele od Pana Dora. To niezwykła, niezwykła elegancja, ale elegancja lżejsza. Róża turecka, róża bułgarska, e, połączona tutaj iście iskrząco z bergamotką, e, z taką troszkę zadziorną nutką gałki muszkatołowej. Zapach bardzo uspokajający, wyciszający, niezwykle taki pełen klasy i wdzięku. Dla mnie tutaj zdecydowanie mamy dużo luksusu, ale jednocześnie taka, e, taka delikatność w tym zapachu, taka nienachalność się skrywa. Dlatego bardzo, bardzo się pokochaliśmy z Emanuele, bo to róża, która jest taka niekrzycząca, taka subtelna, e, jednocześnie chyba radośniejsza od Rose Fatale. Młodsza róża, być może młodsza. Te pąki są jeszcze nierozkwitnięte. Dlatego polecam, przetestujcie, jak na przykład uwielbiacie róże w zapachu perfum z Marli Delina, to pokochacie i tę polecam. Kolejna róża to róża zupełnie, zupełnie inna. I ta róża, od razu przyznaję, nie należy do moich ulubionych zapachów. Rosa Galattica. Hmm, właśnie tutaj sobie psikłam, żeby być może powiedzieć mniej złych rzeczy o tej róży. Ta róża pachnie chłodno, pachnie bardzo oczyszczająco wręcz. Mamy tutaj sporo akcentu mineralnego, ambroksanów, mamy tutaj też sporo takiej nuty przypraw, takiej gęstości. Jest również wyczuwalny, są również wyczuwalne nuty korzenne i takie nieco mroczniejsze, dlatego ta róża zdecydowanie jest różą nie dla każdego, dla osób, które cenią zapachy mocne, gęste, esencjonalne i takie, e, takie trochę bardziej dymne w bazie. Sprawdzić zawsze warto. Kolejna róża też jest różą mroczną, ale ta już jest dla mnie absolutnie piękna. Uzależniająca skóra, likier, pieprz, szafran, dymna paczula w bazie. Tak, nie taka ziemista, tylko bardziej dymna. Jest to zapach zdecydowanie, który moją pewność siebie wzmacnia i działa na mnie niesamowicie. Taki wieczorowy, odważny, hipnotyzujący, bardzo mm, pewny siebie, a jednocześnie taki wyrazisty i, e, i, i taki gęsty. Bardzo gęsty. No sam fakt tego, że mamy tutaj sporo właśnie skórzanych akcentów, mamy sporo przypraw, e, sprawia, że ten zapach po prostu warto poznać. Jest to róża zbalansowana troszkę tak pół na pół z akcentem olejku do opalania, więc jeżeli jesteście fankami, fanami olejku Davana, e, to również ten zapach warto byłoby poznać. Kolejny zapach też jest mroczny, też jest gęsty.
Też to jest wyraz miłości i niesamowitej, um, niesamowitego romansu um, Romero i Margarity. Zapach od marki Pantheon Roma. Zapach nieco bardziej radosny aniżeli Hypnotic, bardziej bym powiedziała taki romantyczny, cieplejszy, specyficzne nuty i śliwki, i owoców, które są zblendowane z ambrą, zblendowane w ogóle na gęsto, esencjonalnie. Ja tutaj nawet wyczuwam agar, chociaż w składzie go nie znajdziecie, ale Pantheon Roma ma taką agarową bazę, która jest na tyle gęsta i na tyle esencjonalna, że po prostu nie sposób jej mm, nie wychwycić. Więc ta róża zdecydowanie jest różą podaną owocowo, gęsto, e, soczyście i zdecydowanie romantycznie, więc sprawdźcie, jeżeli uwielbiacie taką różę, to koniecznie. Kolejna róża to róża delikatna i taka, której nigdzie indziej nie znajdziecie. Róża od marki Bohoboko, czyli Yellow Rose Incense. Róża podana z dymnym agarem, z mirą. Jest to róża dość taka symboliczna, dość taka, mm, można byłoby powiedzieć, odkrywcza. Nie mamy tutaj nic mm, zadziwiająco innego, aniżeli w innych kompozycjach. Jest cynamon, jest sporo e, przyprawowości, jest e, benzoes, jest piżmo, jest paczula, ale ta róża kwaśnie pachnie. Ta róża pachnie tak mm, zadziornie, ale jednocześnie nie jest to róża e, szorstka, tylko bardziej bym powiedziała gładka i przestrzenna. Warto sprawdzić, na pewno ja tutaj od razu wizualizuję jedwab, wizualizuję e, też taką przygodę romantyczną, ale nie wiem, czy koniecznie to jest przygoda, która się kończy happy endem. Na pewno jest to e, róża zaskakująca i zdecydowanie wielbicielki, wielbiciele różanych perfum e, powinni poznać właśnie różę w wersji Bohoboko. Dlatego namawiam, abyście testowali i sprawdzali, bo być może się zakochacie, gdyż ta róża zdecydowanie jest różą bardzo, bardzo oryginalną. I kolejny zapach, który mam dla Was przygotowałam, to zapach zupełnie inny. To zapach bardziej apetyczny. Ja wizualizuję tutaj dosłownie pączek z nadzieniem różanym. Pączek podany z kawą, z akordem ciepła. Jest tutaj dużo przytulnego, przytulnego akordu właśnie Z ambry i bursztynu, ciepłości, takiej fantastycznej, piżmowo brzmiącej ciepłości, podanej również z akordem lekko pikantnym, zdecydowanie słodko brzmiącym. Dlatego tutaj naprawdę różany pączek to coś, co od razu nam się nasuwa na myśl, jak wąchamy właśnie Flower Cafe od Botaniki. Myślę, że warto ten zapach sprawdzić, jak jesteście wielbicielami po prostu gourmandów, bo to jest zapach niezwykle słodki, a jednocześnie różano upleciony. No i cóż.